Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam pierwszy przepis serii odcinków danie obiadowe do dwudziestu złotych. Moi drodzy, przygotowałem dla Was zupę, zupę królewską. Skąd ta nazwa? Nie mam pojęcia, jednak jeżeli Wy znacie odpowiedź, koniecznie napiszcie mi ją w sekcji komentarzy. Zupa królewska jest bardzo pożywna, bardzo łatwa w przygotowaniu, tania w przygotowaniu. Cały koszt wytworzenia tej porcji dla spokojnie czterech osób do rodziny czteroosobowej nie przekroczył piętnastu złotych, tak więc jeszcze piątka nam zostaje w portfelu, a takim garem zupy na pewno się najecie. Jeżeli podoba Ci się taka seria, koniecznie zostaw łapkę w górę, a ja im więcej tych łapek będzie, tym szybciej będę dodawał kolejne przepisy właśnie na dania obiadowe do dwudziestu złotych. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam Cię na mojego Instagrama oraz Facebooka, nazwy wyświetlają się tutaj poniżej, a wszystkie linki jak zawsze znajdziesz w opisie oraz w sekcji komentarzy. Tymczasem ja już nie przedłużam, zabieramy się do pracy. Przepis rozpoczynamy, moi drodzy, od pokrojenia warzyw. W pierwszej kolejności kroić będziemy sobie pieczarki. Pieczarek mam tutaj około trzystu gramów. Jak widzicie, są również ziemniaki, dwie marchwie oraz jedna pietruszka, w zasadzie korzeń pietruszki. A wracając do pieczarek, kroimy je sobie nieregularnie. Możemy takie oto troszkę grubsze nieco plasterki, możecie sobie jakąś kostkę kroić, jak wolicie, jak wam jest wygodniej. Pieczarki, moi drodzy, pokrojone. Następnie trafiają do garnka, do garnka, do którego wlewamy sobie odrobinę oleju rzepakowego. W moim przypadku będzie to olej aromatyzowany odrobiną rozmarynu. Przepis na takie smakowe oleje możecie znaleźć w poprzednim moim odcinku. Link znajdziecie w opisie filmu. Podgrzewamy teraz sobie olej. Na niego jeszcze dorzucimy czosnek i podsmażamy pieczarki. Czosnek, moi drodzy, jest już posiekany, ale zanim jeszcze zaczniemy wszystko sobie podsmażać, najpierw jeszcze jedną cebulę musimy sobie bardzo drobno posiekać. Cebula, czosnek oraz grzyby bardzo fajnie ze sobą współgrają i te składniki powinny być raczej zawsze ze sobą połączone. Także siekam bardzo drobno jedną dosyć dużą cebulę.
Pieczarki, cebula oraz czosnek są już, moi drodzy, podsmażone. Teraz przechodzimy do pokrojenia sobie marchwi, pietruszki oraz e, ziemniaków. Marchew, pietruszkę kroję sobie najpierw, jak widzicie, na takie cząstki, a następnie będę je kroił w takie oto e, półtalarki, dosyć cienkie, około trzech do czterech milimetrów, żeby one szybko dosyć nam doszły i były miękkie. Tak samo robię za chwilę z pietruszką, a ziemniaki kroję w kostkę, tak jak na zupę ogórkową czy, czy jakąś inną, czyli na pół i takie nieregularne również kształty, również grubości takiej pół centymetra, żeby szybko nam się w miarę ugotowały. I za chwilę to wszystko sobie, moi drodzy, dorzucam do garnka. No i sobie musimy teraz to wszystko troszkę doprawić. Do garnka trafia około pięciu sztuk liścia laurowego, kilka kulek ziela angielskiego. Dodaję również parę kulek kolorowego pieprzu. Ja do zupy królewskiej lubię sobie dodać kilka zawsze owoców jałowca, tak więc trafiają również one do środka. No i taka zupa nie może obyć się bez dużej, sporej ilości majeranku, tak więc na początek jedna słuszna garść, taka tutaj roztarta w palcach, trafia do środka. No i oczywiście sól. Około jednej łyżeczki. Wszystko to sobie wstępnie zamieszajmy. No i teraz na tym etapie dolewamy bulionu, jeżeli takowy macie. Jeżeli nie, możecie dodać, moi drodzy, wody, a cały ten smak z mięsa, z żołądków również przeniknie do wywaru, do wody i zrobi Wam się taki delikatny rosołek. Bulionu bądź wody nalewamy sobie tyle, aby odstawała około dwóch centymetrów ponad poziom warzyw. Wszystko to teraz sobie chwilkę gotujemy i zabieramy się za pokrojenie i przygotowanie żołądków. W międzyczasie, kiedy wszystkie warzywa nam się gotują, my zabierzmy się za żołądki. Żołądki z kurczaka, żołądki drobiowe. Tak jak widzicie, tutaj już kilka sobie sztuk pokroiłem na mniejsze cząstki. Mamy kawałek żołądka, kroję sobie, kroję sobie tylko na takie może cztery, trzy kawałki, w zależności jaki kawałek tutaj sobie napotkacie. Chodzi tutaj też o to, żeby dosyć fajnie one nam tutaj zmiękły. Żołądki niesamowicie tutaj zaromatyzują całe danie, dodają smaczku. Poza tym jest to bardzo wysokobiałkowe mięsko, w zasadzie bardzo też tanie, bo kilogram kosztuje około osiem złotych, tak więc Spełnia tutaj kryterie taniego obiadu. Cała ta zupa jest bardzo pożywna, bo sami widzicie, ile tych warzyw tam jest. Ziemniaki, węglowodany, tutaj mamy białeczko, marchew, pietruszka, witaminki, tak więc nic tylko przygotowywać, a na pewno będziecie smakiem zachwyceni. Za chwilę sobie dorzucam wszystko do garnka. No i teraz, moi drodzy, pokrojone żołądki drobiowe trafiają do środka i wszystko gotujemy około półtorej do dwóch godzin na bardzo małym ogniu, aż żołądki nam zmiękną i będą bardzo delikatne i gotowe do jedzenia. Taka zupa jest bardzo pożywna, jak wspomniałem. Taka zupa z pewnością wystarczy do czteroosobowej rodziny, taki garnek, żeby się najadła dosyta, tak więc sami zobaczcie, jest to bardzo fajna, tania propozycja na obiad. Ja, moi drodzy, gotuję sobie to i za chwilę wracam do Was już z gotowym podaniem. Minęły dwie godzinki, moi drodzy, żołądki są rozgotowane do miękkości. Jeżeli jednak Wasze będą troszkę twardsze, po prostu dłużej na bardzo małym ogniu sobie je przytrzymajcie. Wtedy na pewno wszystko będzie idealnie, będzie się rozpływało w ustach. Tak oto prezentuje się ta zupa. Zobaczcie, jest bardzo gęsta, jest dużo warzyw, dużo e, właśnie tych żołądków. E, bardzo fajnie tutaj przebijają się pieczarki, kolorystyki nadaje marchewka. No i co? Przekładamy sobie jedną taką dużą porcję i zaraz pokażę Wam, jak to się jeszcze prezentuje. I tak oto prezentuje się, moi drodzy, zupa królewska. Dlaczego się tak nazywa, nie mam pojęcia. Jeżeli Wy jednak znacie odpowiedź, możecie mi napisać ją w sekcji komentarzy. Możecie też wymyślić swoją nazwę i również mi napisać ją w sekcji komentarzy. Ja na tym kończę, moi drodzy, odcinek. Myślę, że jest to pierwsza propozycja z dań obiadowych do dwudziestu złotych. Dlatego tę serię będę kontynuował. Taką zupką na pewno czteroosobowa rodzina w zupełności się naje, a koszt takiej zupy nie przekroczył, moi drodzy, piętnastu złotych, wliczając wszystkie warzywka i wszystkie pozostałe składniki. Daj koniecznie znać w sekcji komentarzy, jakie przepisy chciałabyś czy chciałbyś jeszcze zobaczyć, a tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.